Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń 65 529 55 29. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.
15,5 minuty już po godzinie 9. Dzisiaj ponownie nie ma Jarka Adamka, ale wszystkie tematy będę przyjmował tutaj w jego imieniu i w imieniu naszych reporterów i będę im podsyłał do, że tak powiem, do sprawdzenia, co tam się może zadziać, co można poprawić, co można zmienić, a być może uda się też dzięki naszym słuchaczom odpowiedzieć na niektóre pytania już bezpośrednio na antenie. Zapraszam pod 65 529 55 29 z kolejnymi tematami w tym tygodniu i ostatnimi w tym tygodniu, bo już od poniedziałku Jarek Adamek będzie was przepytywał z tego, co tam się dzieje w całym naszym regionie. 65 529 55 29 to jest numer do naszej redakcji, to jest numer bezpośrednio na antenę i zapraszam z wszystkimi tymi tematami, które gdzieś spędzają wam sen z powiek, z tymi, które trudno załatwić, z tymi, z którymi może nawet nie wiadomo, jak do nich podejść, dokąd się zgłosić, kto mógłby odpowiedzieć. My będziemy starać się znaleźć takie rozwiązanie, a być może, tak jak wspomniałem wcześniej, i nasi słuchacze znają takie rozwiązanie i też zadzwonią i podadzą je bezpośrednio w programie. 65 529 55 29 to jest numer na antenę, to jest numer bezpośrednio do tematu dla reportera. Dzisiaj przypomnę jeszcze raz, że Jarka Adamka jeszcze nie ma, jeszcze gdzieś urlopuje, natomiast od poniedziałku już bezpośrednio do niego będzie się można dodzwonić o tej porze, po 9:15 do 9:45. Linia jest wolna, zazwyczaj jest ciężko dodzwonić się, więc dzisiaj taka promocja, bo linia już jest wolna, czeka i ja czekam na wasze telefony, czekam na te wasze sprawy, które są może nierozwiązywalne, może trudne, może ciężkie, może nie wiadomo, jak się do nich zabrać. Już pierwszy telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja mam takie właśnie zapytanie, bo już dzwoniłem jakieś 2 tygodnie temu w sprawie od ronda, jak jadę starą piątką na Lipno.
Mhm. Mhm.
To po prostu jest chodnik tam do połowy drogi, do tego wiaduktu. To zgłaszałem o te drzewa, które gałęzie rosną na chodnik.
Dobrze. Jeszcze to nie zostało, rozumiem, załatwione.
Nie.
Dobra. To jest w okolicach już za Lipnem, rozumiem, tak?
Nie, to jest od wiaduktu tutaj na Gronowie, na Gronowie.
Ach, tutaj, dobrze, dobrze.
I starą piątką jak do wiaduktu tego kolejowego.
Dobra, dobrze, okej.
To po lewej stronie jest chodnik, jak od ronda się jedzie i tam po prostu te gałęzie wyrastają na chodnik.
Dobrze. Sprawdzimy. Bardzo panu dziękuję za telefon, dziękuję uprzejmie i zapraszam pod numer 65 529 55 29 z kolejnymi sprawami, tematami dla naszych reporterów.
Dziękuję.
No, jeśli chodzi o te gałęzie, które rosną tak gdzieś nad ścieżkami albo chodnikami, to jest ich trochę więcej, no ale mieliśmy wiosnę, teraz mamy już lato i to rośnie, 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 trzeba by poprzycinać gdzieniegdzie, szczególnie jak taka ścieżka czy też chodnik wiedzie przy lesie albo no, chociażby przy drzewach swobodnie rosnących. Ja zapraszam gorąco i polecam. Radio czeka na wasze tematy. W Radiu Elka codziennie od poniedziałku do piątku mamy temat dla reportera, mamy program, w którym możecie zgłosić swoje wątpliwości, ale też możecie podziękować komuś na przykład za załatwienie czegoś, komuś za uprzejmość albo za jakąś, nie wiem, nieoczekiwaną sprawę, która przydała wam się, zdarzyła wam się. Czasem tak się zdarza i wtedy nasze kwiaty i motyle są do waszej dyspozycji i dla takiej osoby, która gdzieś w piękny sposób dopomogła, będą emitowane. Kolejny telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Słucham.
Ja mam taki problem, że mnie nurtuje syf w Rawiczu.
To znaczy?
No, syf jest na plantach.
Planty. Już chyba wczoraj też dzwoniono w tej sprawie, jeśli chodzi o weekendy tutaj, tak?
Tak. Tak.
I w dalszym ciągu nic nie wiemy.
Nic nie wiemy.
Dobrze. A proszę mi powiedzieć, czy to jest, że tak powiem, bałagan, który jest z wysypujących się koszy, czy to po prostu jest ogólnie gdzieś tak?
No w ogóle butelki porzucane gdzieś w krzaki, tak ogólnie tak. No wstyd po prostu, wstyd.
Dobrze, dobrze. Zapytamy zatem, kto tam jest odpowiedzialny za to i dlaczego tak to wygląda. Proszę tylko jeszcze mi dopowiedzieć, czy to jest tylko jakby w trakcie weekendu, czy po weekendzie to się zmienia, czy też jest.
Dobrze. Po weekendzie też jest, po weekendzie też jest.
Dobrze, bardzo w takim razie dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję, do usłyszenia. Czyli ten temat jest, można powiedzieć, okrągły tydzień. Jeszcze dopiszę.
Żeby nasi koledzy dokładnie wiedzieli, o co i kogo zapytać, dlaczego tak się dzieje w Rawiczu. 65 529 55 29. Ten numer do waszej dyspozycji jeszcze do godziny 9:45. Zapraszam do dzielenia się tematami, które w dalszym ciągu są jakoś nierozwiązywalne. Kto zadzwonił teraz? Dowiedzmy się. Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja chciałabym zgłosić taką rzecz, że w Kościanie przy ulicy Nacławskiej za płotem Centrum Medycznego jest bardzo dużo betonowych płyt, które zostały z remontu drogi i po prostu nic z tym nie jest robione.
Ale czy to coś w jakiś sposób przeszkadza komuś?
Chciałabym, żeby...
To jest jakoś uciążliwe?
No na przykład przeszkadza w wymalowaniu płotu, tak?
Dobrze.
Ponieważ generalnie zostało to po remontach, jak powstawało nowe osiedle i nie ma właściciela.
Rozumiem. A proszę powiedzieć, jak kto to zostawił? To była jakaś firma budowlana, która to zostawiła, czy...
No nie mam pojęcia.
Trudno powiedzieć, tak?
Po prostu to jest. Tak. Ale jest to przy drodze wewnętrznej.
No.
Także tam były płyty betonowe i przy drodze wewnętrznej zostały po prostu.
Dobrze. Ja sobie dopiszę jeszcze więcej. Dobrze. Bardzo dziękuję za temat i mam nadzieję, że uda nam się czegoś dowiedzieć na ten właśnie wkurzający trochę temat z Kościana tym razem. No ciekawa sprawa, by ktoś zostawił tak sobie gdzieś, gdzie nie powinien. Trudno powiedzieć, czy to firma budowlana, czy to może drogowcy. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Słucham.
Chciałbym się podzielić takimi dwiema sprawami.
Proszę bardzo.
Pierwsza to jest taka. Kwiaty i motyle. Państwo je dajecie tak trochę zbyt pochopnie ludziom, na którzy na to nie zasłużyli. Jeżeli do jakiegoś urzędnika się dzwoni, prosi i po jakimś tam czasie on tą sprawę załatwia, no on łaski nie robi, że to... I on jeszcze później dostaje za to kwiaty motyle. Kwiaty i motyle należałyby się państwu za to, że wyście tą sprawę załatwili i waszym reporterom w terenie.
Ale to oni też dostają czasem, też dostają, więc i myślę, że w ogóle oni mając takie rozwiązane sprawy, z samego tego też faktu się bardzo cieszą. Bardzo dziękujemy za to takie tutaj.
Dobrze. Jeszcze mam jedną sprawę, też związaną trochę z tym. Dworzec w Lesznie PKP. Proszę sobie wyobrazić, że ten dworzec jest o 12 w nocy zamykany, a pasażerowie, którzy czekają na pociąg, są z tego dworca wyrzucani.
I mój szwagier zimą jechał do Wrocławia i proszę sobie wyobrazić, że on mając 70 lat czekał na dworcu 2 godziny, bo gdzieś na trasie drzewo spadło na trakcję i 2 godziny czekał biedny chłop na dworcu i nie można było wejść na dworzec PKP. Nie wiem, czy to jest normalne, że coś takiego się robi,
No to bardzo dziwna sytuacja, tym bardziej, że chyba na dworcu normalnie działa poczekalnia, prawda?
ale jest to wszystko pozamykane, cały dworzec jest zamknięty.
No ja rozumiem.
I on czekał na dworze, 2 godziny czekał w zimie i było wtedy bardzo zimno, mi szwagier mówił, i czekał na dworze za pociągiem.
Rozumiem. Mhm.
Było to wtedy 7 osób, bo tak sobie, ja miałem 2 godziny, to sobie zdążył te <laughs> osoby policzyć.
Mhm. Rozumiem.
Także tą sprawę bym miał taką do załatwienia.
Dobrze, zapytamy, bo to jest bardzo dziwna sytuacja. Ja pamiętam takie czasy, że czasem się człowiek spóźnił na ostatni pociąg i musiał spać na dworcu i to było normalne.
No dla mnie też. Tak, tak. A teraz nie.
Jakoś tak było to naturalne. Natomiast przy tym nowo wyremontowanym dworcu, gdzie właściwie infrastruktura pozwala na to w dalszym ciągu, dla mnie to jest dziwna sprawa. Postaramy się to jak najszybciej wytłumaczyć i dowiedzieć się dlaczego. Bardzo dziękuję w takim razie za...
Dzięki.
Dziękuję, do usłyszenia.
Dzięki. Wszystkiego dobrego. Dziękuję, do widzenia.
Również wszystkiego dobrego. 65 529 55 29, no żeby zimą, latem to jeszcze troszeczkę inaczej się odczuwa te temperatury, natomiast zimą jeszcze 2 godziny trzymać pasażerów przy awarii gdzieś tam na linii, to dość nieoczekiwana sytuacja. 65 529 55 29. Zapraszam z kolejnym tematem dla Jarka Adamka i naszych pozostałych reporterów w terenie, którzy też słuchają tego programu i natychmiast starają się reagować, jeśli to można zrobić w takim trybie natychmiastowym. A jeśli nie można, to będziemy musieli poczekać. Potem te wszystkie sprawy, które są dość trudne, a też ważne, będzie można o nich poczytać, o rozwiązaniu w naszym serwisie elka.pl, ale także i mam nadzieję uda się na antenie w kolejnym temacie dla reportera opowiedzieć, co udało się załatwić. Dzień dobry, kolejny telefon.
Dzień dobry panu.
Witam gorąco.
Witam. Mam taką prośbę jakby tego. Jestem na skatepark tam na tym Zatorzu.
Tak.
No i wiadomo, że tam jak dzieci chodzą, one kurde mają problem wziąć zegarek czy komórkę, bo to tam skaczą i tego.
Mhm.
Tam nie można gdzieś zamontować jakiegoś zegara z wyświetlaczem. To jest taka sytuacja, że mówi się dziecku, no przyjdź o tej godzinie, ale jak wiadomo, no skąd on ma wiedzieć, że on tam ma przyjść o tej godzinie, jak tam nigdzie nie ma takiego, a to tam by chyba nie było żadnego problemu jakiś gdzieś tam na tym budyneczku małym, kurde, gdzieś coś założyć, to nie?
Mhm, mhm, mhm. Mhm, mhm. Może nie byłoby problemu, ale przypomniał mi pan moje młode czasy, jak zazwyczaj wracałem 3 godziny za późno i potem właśnie Było przepytywanie, bo wtedy to już w ogóle zegarków się nie nosiło ze sobą kompletnie.
No bo
Nawet telefonu człowiek nie miał.
to młodym ludziom mówi się o przyjść o 20, o 21 na później, a to dla nich szybko ten czas ucieka. <laughs>
Mhm, mhm. Wiem, jak to jest, bo szczególnie w zabawie ten czas bardzo, bardzo, bardzo się kurczy.
No, także taka... Dokładnie, dokładnie. Jak... Może tam z kimś by porozmawiać, żeby to tak...
Dobrze, dobrze.
Tam nieduży problem jest, ale to zawsze by ułatwiło. Nie byłoby bynajmniej tłumaczenia, że nie wiedziałem, która godzina.
Mhm. Masz zegar, patrz na zegar.
Tak, dokładnie, dokładnie.
Jest świeży, wyraźny zegar. Tak jest. Dobrze, dobrze.
No to wszystko, dziękuję. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Do usłyszenia. Ale mi tutaj pan wspomnień różnych też narobił w głowie właśnie z takich czasów, gdzie czasu się nie liczyło, czasu się nie sprawdzało, bo po co? Bo była zabawa. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Słucham.
Ja mam na sprzedanie materac.
Ale to, szanowna pani, za godzinę ponad. Godzina 15 jeszcze do Radio Jarmarku. My tutaj mamy temat dla reportera w tej chwili. Sprawy takie do wyjaśnienia. Zapraszam bardzo gorąco. Tymczasem, jeśli ktoś do Radio Jarmarku coś szykuje, to 10:45. Wtedy zapraszam bardzo gorąco. A dzisiaj, ponieważ nie ma Jarka Adamka i mój głos się odzywa, to być może państwo macie też taki pomysł, że Radio Jarmark trwa. Nie, nie. 10:45 i 14:45. Teraz jeszcze temat dla reportera. Halo, dzień dobry.
Grzegorz, ja sobie tylko pana, co o tej stacji w Lesznie mówił, że poczekalnie są zamknięte.
Tak.
To nie tylko jest w Lesznie, to jest nawet też w Rawiczu.
Mhm.
Bo jechałam, znaczy nie w tym roku, ale w zeszłym roku, pod koniec roku, do Poznania nocnym pociągiem i musiałam po prostu czekać na dworze zimą.
Mhm. Rozumiem, czyli tak samo jak tutaj, pewnie jakiś jest przepis, który mówi...
Że zamykają stację.
Rozumiem. Dobrze, sprawdzimy to też, bo to w takim razie już bardziej kompleksowa sprawa będzie. Dziękuję w takim razie.
Dzięki.
Dziękuję, do usłyszenia. I temat kolei nam się tutaj rozrasta, natomiast kolejny telefon, no dobrze, to odbiorę jeszcze przed krótką przerwą. Halo, dzień dobry. Halo, halo.
Dzień dobry panu.
Dzień dobry, witam na antenie Radia Elka.
Proszę pana, ja mam taki temat, jadąc do Castoramy ścieżką chodnikową, na tym zakręcie przed parkingiem rośnie śliwka.
Mhm.
Śliwka po prostu, która zagraża jadącym rowerom i idącym. Po prostu służby zieleni niech to ściągną, czy...
Mhm. A proszę mi powiedzieć, to ona, bo ja też nie zwróciłem uwagi na to, ona jak wrasta w ten chodnik, czy jak to wygląda? Czy też chodzi o...
To jest potężna śliwka dzika i ona rośnie przy chodniku i widoczności na zakręcie w ogóle nie ma.
Mhm. Mhm.
Jadąc rowerem czy jedną, drugą stroną.
Dobrze, dobrze. I mowa tutaj o Lesznie, rozumiem, tak?
Tak. To Castoramy tutaj w zakręcie.
Dobrze, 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 dobra.
No.
Dowiemy się, co tam można zrobić.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, pozdrawiam gorąco. I teraz krótka przerwa.
I już od razu mamy kolejny telefon. Dzień dobry.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja dzwonię w takiej sprawie w Kąkolewie przy dworcu kolejowym, jak się skręca za torami w prawo, to jest wjazd na ulicę Pocztową, rosną dzikie, takie młode pędy drzew akacji, które no, tarasują wjazd i ta droga nie jest za szeroka. Należałoby to chyba wyciąć.
Mhm.
Ta droga nie jest za szeroka, tak jak wspomniałam, utrudnia się wymijanie dwóch pojazdów, a jeszcze jak te krzaki teraz rosną w tej akacji, no to jest naprawdę ciasno i niebezpiecznie.
Dobrze, dowiemy się.
Myślę, że ten teren chyba należy do PKP, bo z tego co kojarzę, w zeszłym roku była podobna sytuacja i dopiero po państwa interwencji zostało to przycięte.
Mhm, mhm. Dobrze, to w takim razie teraz będziemy też interweniować.
Bardzo proszę.
Bardzo dziękuję i pozdrawiam gorąco. Dziękuję, do usłyszenia. Mamy linię wolną 65 529 55 29 i kolejny temat może wpłynąć do naszych reporterów. Dzisiaj jeszcze podpowiem, to nie głos Jarka Adamka. Jarek jest gdzieś daleko od naszej redakcji, urlopuje się, ale wszystkie te tematy są zapisywane i na jego potrzeby, i na potrzeby pozostałych naszych reporterów, pozostałych naszych pracowników w terenie, którzy będą z Państwa sprawami udawali się w miejsca, gdzie można je wyjaśnić. Kolejna sprawa, kolejny temat. Dzień dobry.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę pana, ja mam taki problem, bo jest ten u nas ASF, cały, cały wielki ASF.
Tak.
I proszę pana, ja mam kopiec pod lasem zrobiony z kukurydzą i chciałbym, żeby jakiś myśliwy się pokazał ze strzelbą.
Mhm. W jakim sensie, proszę powiedzieć, i po co?
Po to? Po to, żeby ten ASF cały się nie rozprzestrzeniał. Ten kopiec jest tak zryty przez dziki, że to jest obłęd.
Mhm. A proszę mi powiedzieć, właśnie trudno mi tutaj teraz dociec, jak ten problem.
Znaczy nie, no wielka walka jest cała z tym ASF-em, ale nikt nic z tym nie zrobi.
Mhm. Ja wiem o co chodzi, tak. Mhm.
I to jest w ogóle bezsilne. To dziki przychodzą w nocy, rano, w dzień, w południe, pod gospodarstwo praktycznie.
Mhm. Spróbuję się dowiedzieć, albo też...
Czy szłoby jakiegoś myśliwego, takiego chętnego myśliwego? Ja już nie mówię, że z tym dzikiem niech zrobią co chcą, ale żeby to nie przychodziły pod gospodarstwa do zwierząt hodowlanych, żeby ta choroba w ogóle się nie rozprzestrzeniała dalej.
Dobrze, a proszę mi powiedzieć, czy ten teren, o którym pan mówi, on jest ogrodzony w jakikolwiek sposób, czy to jest teren tak luzem? Tam, gdzie ten kopiec jest, tak.
To znaczy ten kopiec, tak?
Mhm, mhm.
Ta pryzma, tak? Ta pryzma jest ogrodzona, jest pastuchem, ale to nic nie daje. Te dziki po prostu idą na umar tam.
Mhm. Dobrze, dobra, to już wszystko wiem.
Sam nie wiem dokąd, ale nasi reporterzy postarają się tutaj coś...
Ogólnie to jest gmina Krobia, tu gdzie pan Jarek się wywodzi, a dokładnie Niepart miejscowość, także prosiłbym bardzo tych myśliwych troszkę uzbroić, żeby się wzięli za robotę, a nie tylko, wie pan, no, wyjechać do lasu, zobaczyć przez lornetkę i to wszystko, nie?
Mhm. Dobrze, dobra. Wszystko wiem. W takim razie bardzo dziękuję. I może sam Jarek osobiście, skoro to jego teren, zajmie się tym tematem.
Dziękuję bardzo.
Trudny temat, trudna sytuacja. Wiemy, jak bardzo niebezpieczne są zwierzęta, które mogą być chore i mogą przenosić tę ciężką chorobę na zwierzęta hodowlane i wiadomo, co potem się dzieje. Kolejny temat. Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja już dzwoniłem tutaj kiedyś w sprawie ścieżki rowerowej z Leszna do Nowej Wsi. Tamte te krzaki zalegające, opadające na ścieżkę.
Mhm. Jeszcze nic nie zrobiono? Tydzień temu jechałem, nic mi nie wchodziło w oczy i w głowę.
Nic nie zrobiono.
Tak się zastanawiałem, w którym miejscu, proszę mi powiedzieć najbardziej, bo...
To znaczy ja tam wczoraj biegłem. No tutaj od Leszna, jak się wyjeżdża od Leszna, no to tam później te krzaki te z akacji, nie?
Mhm.
Na ścieżce rowerowej.
Mhm. Dobrze, zapisałem, sprawdzę osobiście też na rowerze, bo jeżdżę tamtędy.
No ja wczoraj biegłem tamtędy, także...
Dobrze, jak tylko uda się nam tutaj reportera któregoś złapać w terenie, to spróbujemy się dowiedzieć, kto tam to może zrobić i jak szybko.
Mhm.
Bardzo dziękuję.
Dobrze. Dziękuję. Do widzenia.
Dziękuję, do usłyszenia. No właśnie, wszystko rośnie, bo jest ku temu i pogoda, i warunki. Teraz jeszcze popadało, więc rosnąć będzie i zielenić się jeszcze bardziej, a w takich sytuacjach, na przykład wymijania się na ścieżce, czasami ktoś faktycznie dostaje krzakami po twarzy. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry. Proszę pana, w Racławicka, Lipowa, zrobili rondo, zrobili tam chodniki przy mleczcie, było miejsce dla niepełnosprawnych, teraz zlikwidowane, nie ma nic.
Tak. Mhm. Nie ma żadnego miejsca?
Nie ma miejsca żadnego.
To dziwne.
A miejsce jest, bo tam taki jest sypel, taki jest nieutwardzony, to tam można by postawić znak, bo znak był zlikwidowany i nie ma wcale znaku.
Mhm. Może jeszcze po prostu nie dokończono, jakby ktoś zapomniał.
Ale oddane do użytku, tam nie widać, żeby to nie dokończone. Nie wiem, nie wiem.
Dobra, dobrze, dowiemy się, jak to wygląda. Skoro miejsce jest, to bez sensu, żeby nie było wyznaczonego.
Nie.
Wszędzie są takie miejsca powyznaczane, więc...
Prawie rok czasu prawie już jest, to już jest, żeby powinni, nie tam ktoś tam nie dopatrzył się, nie?
Mhm. Dobrze, dobrze. Dowiemy się też, kto jakby zarządza tym miejscem.
To jest ulica Racławicka, nie?
Racławicka Lipowa, rozumiem. Wiem, gdzie to jest.
Lipowa Racławicka tam.
Mhm. Dobrze.
Przy necie, z tej strony od Racławickiej.
Tak. Dobrze, dobrze. Postaramy się dowiedzieć, Kto jest za to odpowiedzialny i dlaczego nadal tam nie ma tego, co było.
Tak.
A było, pan mówi, tak?
Dziękuję.
Było miejsce wcześniej.
Tak, było, bo tam dużo korzystałem z tego miejsca.
Mhm. Dobrze.
Bo tam jeżdżę.
Dziękuję za temat, dziękuję za zgłoszenie.
Dziękuję, miłego dnia.
Miłego dnia, do usłyszenia.
Cześć.
65 529 55 29 to jest numer do naszej redakcji, to jest numer na antenę Radia Elka. Jeszcze 5 minut pozostało nam dzisiejszego tematu, troszeczkę innego, bo bez Jarka Adamka, ale wszystkie te tematy są zapisywane. Ja tutaj skrupulatnie staram się każdy temat opisać i następny też będę starał się. Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja dzwonię w sprawie ogródków działkowych,
Mhm.
bo jest taka sprawa, że ludzie myślą, że ziemia na ogródkach działkowych to jest własność prywatna, a to nie jest własność prywatna, tylko dzierżawa.
Mhm. Tak.
I chodzi o to, że w okresie tej pandemii przychodzą i sprzedawają działki, bo myślą, że to jest własność prywatna, a po drugie, że od tego jest zarząd do przydzielenia działek na osoby kolejne, które stoją w kolejce i mówię, robi się bezprawie.
A proszę powiedzieć, to dotyczy jakich ogrodów działkowych?
Ogólnie ogrodów działkowych.
No ale zarządy się zgadzają na taką jakby takie przekazanie, taką odsprzedaż.
No jest przekazanie, tylko nie ziemia należy do, jako dzierżawa, a nie ludzie myślą, że to jest własność prywatna.
Mhm. Tak. Nie, to nawet w zapisach tych notarialnych nie ma własności.
No i to no jest w zapisach, ale jest w zapisach, ale wiara nie czyta regulaminu, takie coś i są później takie niepotrzebne kupcowanie tymi działkami.
Mhm. Mhm. No ale w czym pan widzi problem?
Bo
To znaczy, co panu osobiście tutaj przeszkadza? Bo ja wiem, że też z doświadczenia własnego, bo też miałem działkę i nie mam już, bo w jedną i w drugą stronę.
bo chodzi o to, że jak jest działka niezagospodarowana i na tej działce nie ma żadnego domku, niczego, na przykład tylko są drzewa, no i ludzie myślą, że sprzedaż, że metr działki jest tak samo jak działka budowlana.
Mhm. Aha, aha. Tak. Mhm.
I o to mi głównie chodzi, że to nie jest działka na sprzedaż, ziemia nie jest na sprzedaż, tylko to nasadzenia i budowa.
Tak, ale... Mhm, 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 mhm.
I to wszystko.
Tak jest. No, tylko że pytanie moje brzmi tak, bo jeśli znajduje się ktoś, kto chce za to zapłacić, no to w czym tu problem? Proszę mi powiedzieć. Co jest problemem dla pana?
No problem jest to, że jest kupcowanie działki, na przykład działki.
Co by pan chciał wyjaśnić?
Myśmy działki jak dostawali, to każdy wpłacał tam te 1000 na przykład 500 złotych i jak za gołą ziemię.
Mhm. Mhm. Tak.
A i teraz za gołą ziemię wiara se żąda grube pieniądze. To nie powinno być tak, że działka jest sprzedawana jako ziemia budowlana, tylko jako działka jest dzierżawiona. O to chodzi.
No ja to rozumiem, tylko zawsze to jest takie prawo popytu.
Żeby...
Jeśli ktoś chce zapłacić za to, jeśli ktoś by chciał milion zapłacić za to, to ten sprzedający chyba przyjmie ze spokojem milion.
No jest.
I to zależy tak naprawdę od tego, jak się umówi jedna i druga strona, a nie wiem, czy jest jakieś prawo, które zabrania czegoś takiego. Zarządy działek.
No zabrania sprzedaży tego działki z tego względu, że tłumaczą ludziom tym, co kupują, że to jest własność ich i ziemia należy do nich.
Mhm. Tak.
O to mi tylko chodzi. No.
No ale to ja myślę, że to jest kwestia jakby takiego własnej świadomości tego, co się kupuje, bo wiadomo też, że są nie tylko działki, są inne rzeczy typu na przykład jakieś budownictwo społeczne, gdzie też tam jakby nie jest własność bezpośrednia.
Ale od tego też jest zarząd i powinni przyjść do zarządu, przedstawić sprawę, jak jest to wszystko.
Mhm. Mhm. To znaczy, ja powiem panu tak, z własnego doświadczenia, bo też kupowałem działkę i potem ją sprzedawałem.
No.
Zawsze miałem kontakt z zarządem.
Tak można.
Zawsze miałem kontakt z zarządem i zarząd mi wszystko tłumaczył.
No i właśnie o to chodzi, żeby był kontakt z zarządem.
I zarząd zawsze wszystko opowiedział tak, jak trzeba.
O to chodzi.
Potem tak.
Udziela tego.
U notariusza była też sytuacja?
No o to mi chodzi. O to mi chodzi.
Mhm. No ja myślę, że dla większości to jest jasne, natomiast jeśli pana coś w tym denerwuje, no to pewnie to, że no, niektórzy wyceniają te działki grubo powyżej.
Tak, o to mi chodzi. No też właśnie o to chodzi.
No właśnie, ale to już jest też, tak jak powiedziałem, chyba kwestia tego, że jeśli ktoś będzie chciał zapłacić, to zapłaci. I wie pan, jeśli pan jest właścicielem działki i...
No wiem, ale to już nieraz ludzie stoją w kolejce, bo mają dzieci i takie coś, a ja raz kurde, no handluję, no w sumie handluję, no.
Ja wiem. No, ja wiem też, bo widzę, jakie są ceny działek czasami w naszym serwisie dom.elka.pl działki się wahają od powiedzmy 3000 do 30 tysięcy złotych za te same powiedzmy metry kwadratowe i wcale nie są to działki, tak jak pan mówił, z jakimiś budowlami tam, tak, bo <laughs> wiadomo.
No. No, o to chodzi, no.
No dobrze, no uświadomiliśmy, mam nadzieję, z panem słuchaczy, jak to wszystko wygląda, jak to powinno wyglądać.
Dziękuję bardzo.
Bardzo panu dziękuję i życzę miłego dnia i miłego weekendu. Dziękuję, do usłyszenia.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
No i to był taki temat troszeczkę nie do rozwiązania, bo tak naprawdę wszyscy teoretycznie wszystko wiedzą, a jest jak jest. No jeśli prawo popytu działa w ten sposób, no to chyba przy założeniu, że zarządy działek nie mają nic przeciwko, Chyba nic tutaj nie zmienimy. 15 minut do godziny 10, czyli czas już na koniec dzisiejszego spotkania w naszym temacie dla reportera. Kolejny w poniedziałek już z Jarkiem Adamkiem, w jego imieniu gorąco zapraszam.
Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń 65 529 55 29. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.